Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek The Forest. No i cóż, moi drodzy, w tym momencie kanibale poszli gdzieś na przechadzkę. Wydaje mi się, że ja spróbuję zejść na dół, nie zabijając się. Weźmiemy sobie topór w rękę, tak dla bezpieczeństwa, a następnie spróbujemy zbadać kilka rzeczy, które zostało dodane w nowym patchu. Przede wszystkim zbuduję sobie ognisko. Jest kamień. Odpalmy ognisko. Kolejną rzeczą będzie zabicie jaszczura, bądź kilku, i założenie pancerza, ponieważ wiem, że w tym momencie została dodana animacja zakładania pancerza na rękę, więc widzimy jego skórę na naszej ręce jako pancerz. Nie jestem do końca pewien, jak to będzie wyglądać, jednak spróbujemy to zrobić. Jest i jaszczur. No i cóż, mamy pancerz, wygląda całkiem okazale, jest tylko na jednej ręce. Mogę w tej chwili spróbować złapać więcej jaszczurów, a właściwie zabić więcej jaszczurów, założyć więcej pancerza. Nie chcę zabijać zbyt wielu, ponieważ wiem, że w tej chwili została zmieniona ilość zwierząt na wyspie, więc jeżeli będziemy zabijać ich zbyt dużo, one zaczną wymierać. Jeżeli je pozostawimy, zaczną się odradzać, więc po prostu zaczną znikać, jeżeli zabijemy zbyt dużo. Jest kolejny. Przyszedł praktycznie pod nasze stopy. Próbujmy założyć kolejny pancerz. No i cóż, jest pancerz też na drugiej ręce. Wygląda to całkiem nieźle. Nie jestem do końca pewien, czy jeżeli będziemy zakładać więcej, to po prostu te ręce zostaną całe pokryte. Na razie chyba nie będę tego sprawdzał. Kolejną rzeczą, którą chciałbym sprawdzić, są króliki, ponieważ jeżeli możemy zamykać króliki w klatce, możemy też je prawdopodobnie łapać, więc spróbuję znaleźć jakiegoś królika w okolicy. Jak na razie niestety nie widzę żadnych. Kilka jaszczurów, gekonów. No cóż, mam nadzieję, że królik przyjdzie sam do nas. Zastanówmy się, co moglibyśmy w tej chwili zbudować. Na wszelki wypadek wejdę sobie do mojego domku, gdyby coś miało mnie zaskoczyć. Wydaje mi się, że kanibale nie będą tutaj wchodzili aż tak prosto, jak ten, który zaskoczył nas w poprzednim odcinku, który nas praktycznie ścigał do samych drzwi. Przeglądnijmy sobie w tej chwili Survival Guide, więc cóż. Tutaj raczej nic się nie zmieniło, mamy nasze ogniska. Jest kabina, którą będę chciał rozłożyć głównie po to, żeby sprawdzić, czy możemy się w niej zapisywać. Jest domek na drzewie. Wydaje mi się, że w przyszłości będę chciał spróbować rozłożyć sobie domek na drzewie gdzieś w okolicy. Na przykład kolejny domek gdzieś tutaj na drzewie. Wydaje mi się, że musi być to drzewo, na których nie ma gałęzi, ponieważ nasz domek wtedy będzie wypełniony liśćmi oraz gałęziami, więc to drzewo, które znajduje się tutaj, będzie wręcz idealne. Zrobimy sobie na przykład osadę domków na drzewie, tam jest kolejne, o ile się nie mylę.
Kolejnymi rzeczami, które możemy zbudować, będzie na pewno log sled, czyli sanie dla logów. Będę chciał spróbować zbudować je, naładować pełno logów na nie, a następnie przesunąć je powiedzmy pod naszą bazę. To by strasznie ułatwiło wycinanie drzew daleko od naszej bazy. Nie jestem do końca pewien, ile w tym momencie możemy zmieścić logów na log sled, więc to jest coś, co definitywnie będę chciał sprawdzić. Jest rock holder, czyli jakiegoś rodzaju zasobnik, w którym możemy schować w tym momencie kamienie. Kolejna rzecz, którą chcę sprawdzić. Oprócz tego ściany, custom build. I to było chyba na tyle. Na pewno będziemy budować klatkę dla królików, ponieważ chcę sprawdzić, czy w końcu będziemy w stanie łapać króliki. Od czego zaczniemy? Ja zejdę sobie na dół. Czy w tej chwili... What the fuck? Okej, pojawiła się strasznie satanistyczna muzyka, co może oznaczać tylko tyle, że przyszli w końcu kanibale. Nie myliłem się mówiąc, że ilość kanibali została strasznie powiększona. Spróbujmy go załatwić jak najszybciej. What the fuck? Nie jestem do końca pewien, czy on jest dużo szybszy niż ostatnio. No dobra, nie mamy żadnej energii. Ja spróbuję szybko wypić butelkę alkoholu. Poczekać, aż moja energia troszeczkę wzrośnie. No następnie spróbujemy sobie z nim powalczyć. Widzę tam w oddali kolejną grupę, która sobie biega. To są chyba... No, what the fuck? Co tu się dzieje? Jesus! Okej, wszyscy się okładają. Ja nie wiem, czy atakować jednych, czy atakować drugich, czy trzymać się z daleka. Widzę przynajmniej dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Widzę przynajmniej dziewięciu kanibali. Nie jestem do końca pewien, czy chcę wchodzić pomiędzy dwa plemiona, które w tej chwili ze sobą walczą. Wrzućmy może do domku. Poobserwujmy całą tą sytuację z oddali. Jesus! Okej, poważna akcja. Czy ona już nie żyje? Czy oni ją jedzą jeszcze w momencie, kiedy ona żyje? Okej, ona definitywnie się poruszała. Oni zaczęli ją zjadać jeszcze w momencie, kiedy żyła. Nie jestem w tej chwili pewien, kto jest kim, ponieważ oni jedli zakrwawioną kobietę. No dobra, ja definitywnie tam nie schodzę, ponieważ to się nie skończy dla mnie dobrze. Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu pozostać w moim domku i komentować całą tą sytuację. What the fuck? Okej, prawie spadliśmy, wracamy na górę. Przynajmniej na schody. Okej, zaczynam zsuwać się powoli ze schodu, więc chyba wrócę do domku. Nie jestem raczej w stanie zaatakować ósemki albo dziewiątki kanibali. Rozumiem, że oni walczą ze sobą, jednak jednocześnie, jeżeli wejdę pomiędzy nich, zacznę obrywać z obu stron.
No dobra, spróbujmy zejść na dół. Ja może się na początek uleczę. Dwa batony powinny załatwić sprawę. Nie zdążyłem w tym momencie wrzucić gekona na ognisko. Dobra, zejdźmy na dół, spróbujmy trochę powalczyć. Zawsze mogę spróbować uciec na górę. Okej, korzystajmy z okazji, kiedy oni walczą ze sobą. Czyli na przykład teraz. Spróbujmy załatwić kobietę, która odsuwa się od walki. Boję się, że zaraz oberwę gdzieś w plecy. Okej, jedno jest pewne. Rano, jeżeli wszyscy już zginą bądź znikną, będę miał wystarczająco ciał, żeby zbudować sobie effigy w ok... What the... What the fuck? Okej, nie, nie, nie. Tak nie będziemy się bawić. Ty wysiadasz z mojego domku. Wszystko w porządku? Okej, nie, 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 nie. Ty tutaj na pewno nie zostajesz. To jest domek jednoosobowy. Okej, zniknęła. Chyba spadła przez dziurę pomiędzy drzewem a domem. Okej, jeden zginął. Nie wiem, czy czekać, aż oni wszyscy sami się wytłuką. Prawie spadliśmy. Czy w tej chwili spróbować uderzać pojedynczymi strzałami, wspierać jedną bądź drugą stronę? Poczekać, aż oni sami się wybiją. Dwa szybkie strzały i odejście. Być może on w tym momencie zaatakuje tego leżącego na ziemi. Tam ktoś kogoś zjada, więc korzystam z okazji i zaatakuję jedzącego. Okej, what the fuck, okej. Eee, no dobra, została teoretycznie trójka, jedna zakrwawiona kobieta, tutaj dwójka, więc oni powinni zaatakować siebie. Taka jest przynajmniej teoria. Jeden leży. Jeden pozostał tutaj. Okej, za dużo tych dźwięków. Wydaje mi się, że jestem obserwowany przez więcej niż jedną osobę. Dobra, ten nie żyje. Spróbujmy załatwić tego. What the fuck? Okej, prawie mnie uderzył. Widzę gdzieś tam w tyle kolejną grupę. Wygląda na to, że słońce zaczyna wschodzić. Mogę mieć tylko nadzieję, że oni znikną z mojego obozowiska po wschodzie słońca. Okej, sytuacja się uspokoiła. Widzę jednego biegającego gdzieś po wzgórzu. On na szczęście odchodzi. Olał sytuację. Tam raczej nikogo. Tam też czysto. Okej, dobra, definitywnie w tym momencie buduję effigy gdzieś obok wejścia do mojego domku na drzewie, gdzieś tutaj.
Wydaje mi się, że mamy wystarczająco zasobów, żeby zbudować sobie duże effigy. Gdzieś tutaj wydaje mi się, że będzie ok. Tuż obok wejścia. Zacznijmy. Ok, Gekon, sorry, ale przydasz mi się jako zbroja. Nie widzę, żeby nasze ręce były owinięte jeszcze bardziej, więc raczej osiągnęliśmy maksimum. Ktoś jeszcze? What the fuck? Okej, kolejna dwójka, trójka. Definitywnie przetrwanie w The Forest nie będzie aż tak proste, jak miało to miejsce w poprzednich update'ach. Ona definitywnie powinna walczyć z nimi, więc nie rozumiem dlaczego... Kogo ona zjada? What the fuck? Dobra, załadujmy to, co możemy do naszego effigy. Coś przeleciało obok mojego nosa. Nie chcę w tej chwili oddalać się od mojego domu, jednak w tej chwili mój obóz jest opanowany... Okej, obrywam w plecy. Definitywnie będę potrzebował tutaj koktajli Mołotowa bądź jakiejś innej broni, ponieważ sprawy strasznie się skomplikowały. Mimo że jest dzień, mam tutaj piątkę i wydaje mi się, że ich sposób walki jest dużo bardziej agresywny. W momencie, kiedy szlachtuję ich kolegę, od razu ktoś we mnie wpada, właśnie tak jak ten. Może spróbujmy go podpalić. Gi, what the fuck, okej. Okay. Chcesz wejść w ognisko? Proszę, wejdź. Nie wstydź się. Obrywamy z każdej strony. Przyszła kobieta, może zaatakuje całą resztę. Ja może trochę odejdę na dystans. Pozwolę im zacząć walczyć. Ona w tej chwili kogoś zjada. Zostaw moje ciało, to ma być moje effigy. Okej, nie jestem w stanie w tej chwili... Okej, ona zjadała kogoś jeszcze żyjącego. What the fuck? Okej, czy ona wygryzła mu kawałek skóry na żebrach? Tak to przynajmniej wygląda. Nie widziałem tego w przeszłości. Próbujmy załatwić tego. Pozbądźmy się chociaż jednego. Nie mogę tutaj wejść centralnie do walki. Kolejny przyszedł. Nie wiem, jak w tej chwili miałbym przetrwać. Mogę mieć tylko nadzieję, że zbudowanie effigy sprawi, że będę w stanie ich odgonić. Nie wiem, kogo on chciał zaatakować. Wyglądało, jakby atakował moje effigy. Definitywnie coś wystaje mu z klatki piersiowej. Wystawało, ponieważ po raz kolejny zmienił się jego model. Zbierzmy wszystko, dodajmy do effigy. Potrzebuję jeszcze dwa patyki, które będę się w tym momencie starał zbierać podczas walki z nimi. Załatwmy tą kobietę, bo ona się tu zawiesiła w jakiś sposób.
Mam nadzieję, że nie żyjesz. Tak, nie żyjesz. Okej, muszę zacząć zbierać głowy. Okej, zaczynam ścinać drzewo, na którym jest mój dom. Jest to coś, czego nie chcę zrobić. Jak już mówiłem, oni się stali strasznie agresywni. Zjedzmy trochę jagód. Podbije mi to mój głód oraz energię i nie będę musiał wchodzić do inwentarza podczas walki. Chcę się trzymać z dala od tego drzewa, ponieważ nie chcę go zniszczyć. Wiem, że można zniszczyć drzewo i pozostawić domek w powietrzu, ale będzie to wyglądało co najmniej dziwnie. Co potrzebujemy? Jeszcze jakieś kamienie. Oraz dużo, dużo ciał, dużo, dużo głów. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, spróbujmy zabrać głowę. Dorzucimy ją do effigy. Następnie zajmę się ćwiartowaniem ciał w tym miejscu. Kolejna głowa. Tak powiedziałem, na rękę w tym momencie było mi to, że taka ilość kanibali przyszła do mojego obozu, ponieważ będę w stanie zbudować effigy. Mogę w tym momencie mieć tylko nadzieję, że to effigy ich stąd odgoni. Już przestań! Giń! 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 Okej, jest głowa. Kolejny, serio? Mamy pełną energię, mamy jeszcze troszkę pancerza. Jest okej. What the fuck, dostaliśmy strzała, więc nasz pancerz niestety zniknął. Okej, nie pamiętam wersji The Forest, w której byłoby aż tylu kanibali. Nawet w pierwszej wersji, gdzie myślałem, że było ich dużo, nie było ich aż tylu. Co jeszcze potrzebujemy? Kamienie, pięć głów, dziewięć rąk? Jest ręka. Wydaje mi się, że jakieś ręce wpadły w tej chwili do jeziora. Będę w stanie je wyłowić? Prawdopodobnie niestety nie. Teoretycznie powinniśmy mieć wystarczająco ciał rozsianych po okolicy, żeby w tym momencie dokończyć to effigy. Mam nadzieję, że one mi nie poznikały. Jest jedno tutaj. Interesują mnie głowa oraz teoretycznie ręce, które gdzieś mi zniknęły. Są nogi. Chrystek, to jest straszne. Biegać po okolicy, zbierać ręce i nogi. Kamień od razu możemy dorzucić. Odpalmy po raz kolejny ognisko na wszelki wypadek. Widzę tu gdzieś rękę.
Jest i kamień. Nie wiem skąd wezmę... Jest kolejna ręka. Nie wiem skąd wezmę kolejne cztery głowy. Mam tutaj dwa ciała. Pod warunkiem, że nie zgubię gdzieś głów. Okej, ciało mi zniknęło tuż przed nosem. Więc gra niestety postanowiła upomnieć się o swoje. Jest kamień. No i cóż, w tej chwili potrzebujemy trójkę kanibali, co będzie oznaczało trzy głowy, sześć rąk. Jak na razie kanibali nie widać. Wydaje mi się, że raczej nie przyjdą już do nas dzisiaj. Chociaż z drugiej strony widzę jakiś w obozowisku. Może odciągniemy ich z obozowiska, spróbujemy zaprowadzić ich do nas. Tam ich wykończymy. Widzę jedną w obozowisku, więc spróbujemy wykończyć ją od razu. Właściwie jego. Nie wstawaj, leż, spokojnie, wszystko będzie ok. Okej, przez moment myślałem, że coś tutaj przyszło. Mamy rękę. Gdzie jest moja głowa? Jest głowa. Teoretycznie powinniśmy mieć tutaj jeszcze jedną rękę. Okej, nie ukrywajmy, ta gra jest strasznie makabryczna. Zwłaszcza podczas budowy effigy. Okej, e, no dobra. Kolejna dwójka, która może mi się przydać. Zaprowadzimy ich do mojego domu. Może mi się przydać pod warunkiem, że będę w stanie ich pokonać. Okej, on mnie w tej chwili podpalił i całkiem nieźle obrywam. Nie mam niestety chyba żadnych leków. Będę musiał być bardzo ostrożny. Nie widzę jego kolegi niestety w tej chwili, więc to może być problem. On gdzieś sobie biega po okolicy, więc wykończmy jego. Nie wiem, czy w tej chwili za- zabrałem głowę, czy nie do końca. Są nogi. No dobra, potrzebujemy dwie ręce oraz jedną głowę. Wydaje mi się, że możemy zabić sobie jaszczura. Jest i ostatni kanibal. Mam nadzieję, że uda mi się nie zgubić jego rąk. Oraz oczywiście nie zginąć. Leż, leż, nie, oj, oj, bardzo źle zrobiłeś. Ale spokojnie poprawimy to. Ej, serio? Taki twardy? No dobra, w końcu pan ładny się zepsuł. Mamy jakieś ręce. Jeszcze jedna. No i dobra, effigy gotowe. Odpalmy je.
Czy widzimy jakiś kanibali w okolicy? Wydaje mi się, że nie. Okej, widzę kanibali w okolicy po raz kolejny. Chyba w tym momencie nie będę miał spokoju, dopóki nie wybuduję jakiegoś rodzaju ogrodzenia oraz dużej ilości pułapek, którą będziemy praktycznie non-stop restować. Spróbujmy ją załatwić jak najszybciej możemy. Ona jest strasznie szybka. Próbuję nie oberwać, ponieważ użytkownicy raportowali w tym momencie, że zdarza się one shot, one kill, nawet przy pełnym healthcie. Ja mam w tym momencie go połowę. Okej. No dobra, mało brakowało. Korzystając z okazji, że zacięłaś się na drzewie. What the fuck? Okej, ja wracam do mojego domu, ponieważ oberwaliśmy mega strzała. Nie mam w tym momencie nic, co mogłoby mnie uzdrowić, jednak mogę sobie wrzucić gekona. Poczekać, aż on dojdzie, następnie go zjemy, to powinno podbić naszą energię oraz głód. W międzyczasie widziałem gdzieś gekona chodzącego po okolicy, którego mogę zabić, użyć jako pancerz. Załóżmy też to. Więc już, tak jak mówiłem, sytuacja w The Forest nie zmienia się praktycznie w ogóle. Okej, możemy zjeść. Wracając do tego, co mówiłem, sytuacja w The Forest nie zmienia się praktycznie w ogóle. Jesteśmy atakowani non-stop, praktycznie bez przerwy. Giń, ponieważ nie czuję się bezpiecznie, kiedy chodzisz po okolicy. No dobra, wykończona. Wróćmy do naszego domu. Ja się oczywiście tradycyjnie zapiszę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!